Siemano, tutaj znowu Music i to jest nowa seria Escape, tak, to jest nowy odcinek, pierwszy. Yy, aha, okej. Mm. I zaczynamy nowy odcinek. W ogóle, no tak, nowy odcinek z takiej serii, której będziemy, to jest chyba mapka do skakania, jak się nie mylę. Tak, to chyba było do skakania, ale okej. Mm, autorstwa tej mapy jest po, Pocoroco, czyli Pokoroko, inaczej mówiąc. Wita nas, no, ta mapka się nazywa Jump Realm wersja jeden osiem. The Climb, <laughs> okej. Dobra, info, mm, Pokoroko Music, aha, okej, muzykę chyba nie mam, yy. Okej, rules. Nie wolno niszczyć bloków, yy, graj na peaceful, okej, już jest. Jeśli spadnie, jeśli coś się zatnie, to daj, po prostu zabij się takim czymś. O. O. Fuck! Okej, okej, okej. Tego nie było, gdzie ja jestem? Okej, to nie było planowane. Fuck, nie mówcie, że się zgubiłem. Oby to tam jest, to chyba to. Jak to nie był ten domek, to naprawdę będzie źle. Będę strasznie smutny. Nie wiem, dlaczego mnie tam aż wyrzuciło. Okej, Mount of Jump. Dobra, tego nie będziemy czytać. Teraz, o kurde. No dobra, trzeba cheatować. Przepraszam, a czekaj, tu chyba jest game mode. Tak, ja mam game moda, no tak. Że to jest serwer. Okej, już nie ma nas. Okej, mogę coś, okej. Mm, no to myślę, że możemy zacząć. <gasps> Czemu ja jestem Steve'em? No nic, zagramy Steve'em, sorka. Okej, B B B, Mount of Jump. Tylko, tylko można skakać po tych wyżynach. To jest wielkie. Czy już próbowałeś tego? Okej. Okay. Co tu pisze? Kuźw. No nie, no nie chcę już.
Ja. Zawsze jest tak, jeśli chcesz zacząć skakanie, to nie, nie, nigdy nie jest dobrze. Zawsze musi być jakiś mini albo... Mini albo mały, nie wiem, błąd. Okej. Okej. Po prostu mam iść jak ten. O, checkpoint, okej. Ujupi, kurwa. Okej. No nie, no ludzie! Ech, trochę mi myszka szwankuje, więc nie obiecuję, że będzie to szybki parkour. Okej, Music powrócił. E, ponoć tą mapę można przejść nawet mniej niż kilka minut. Ja przejdę oczywiście w trzydzieści minut. Tak.
Ja no co? Ja nie rozumiem, ja nie rozumiem. Kurwa. Przepraszam was bardzo, ale muszę to zrobić.
Hop, o kurwa, e, kurde. Myślę, że to będzie już długie skakanie, bardzo długie. Ale damy radę! Okej, i znowu muszę, będę musiał to na game modzie robić. Okej, ustawię sobie game moda, przepraszam was bardzo za to, ale to chyba tu było. Em, jak widzicie, miał być checkpoint, oczywiście, jeśli chcemy powrócić, mieliśmy wpisać kill i dupa. Więc będę to robił na game modzie. Wracał tam, gdzie powinienem, sorka wielkie, ale muszę. Okej, ten checkpoint powinien zadziałać już. Ujujuj, nie zauważyłem tego. No nie. O. No to okej. Gam, albo nie, dobra, niech już będzie. Okej, moje ulubione lawy. Kurde. Okej. Myślałem, że spadnę. Okej, gdzie mam? Aha, okej. Mm, tak. Ach. Zyfrykt. No nie, no naprawdę ludzie. Ha, Jezu, co ja w ogóle robię, ludzie? Co wy- Okay. Jeśli nie tam nie doskoczysz, to się zatrzymaj, coś takiego, nie wiem. Okay. Fuck, dlatego tak mówili, przepraszam. Okej, nie będę was przepraszał, po prostu, no muszę grać na game modzie, ponieważ to jest moja pierwsza mapka, taka parkour. No nie. Lecę, bo chcę. Kurwa. No. Niszczę mapę. Będą prawa autorskie. O Boże. Pewnie będzie w komentarzach, ale ty music słaby jesteś. Do, do Nullified się uczę, nie. Okej. No.
Znowu lawa. Kurde! Fuck, mówiłem, że myszka mi fan... fan... A nie będę już mówił. No dobra. Krówki tam są. Oj, sorka. Ściemniłem trochę. Okej, teraz powinno być dobrze. Skocz tam jest. Okay. No i nie przeczytałem. Okej, tam chyba coś pisało kolor, czyli że kolorowa droga. O tam, nie mówcie, że tam jest... Myślałem, że tam jest koniec. O, to jest koniec, lol. Okej, to może naprawdę skończę to w kilka minut. Myślałem, że ta mapa jest duża, ponieważ miała dużo chyba tam megabajtów. A zawsze jak ściągam jakąś mapkę, to ma zawsze mało. Przychodzi w dwadzieścia minut, ta miała naprawdę dużo i się szybko przychodzi, nie wiem dlaczego. No ale okej. Hmm. Okej, nie chcę później latać na game modzie. Okej, jump to your victory. Koniec, naprawdę? Okej. Mm. Nie wiem, ups, sorka. <laughs> Nie wiem, co ta mapka ma, ta flaga ma robić w Francji, ale okej. Okay. I to jest koniec, naprawdę, ludzie. You have, skończyłeś, dziękuję za grę. No okej. Dzięki ludzie, że to oglądaliście. No nie, no jak chcę musika. Pożegnam się z nim. Okej, no niech będzie. To ja was żegnam. Dzięki za obejrzenie tego filmiku. Jeśli wam się spodobało. Jeśli się wam nie spodobało, to nie dawajcie łapek w dół, tylko dawajcie tylko w górę. Mile widziane komentarze. Także yy, subskrypcje. Ja was żegnam. Cześć.
Ups.